Hej, cześć, witajcie. Słuchajcie, szybkie info, dlaczego nie ma filmów. Po pierwsze, nie ma filmów dlatego, że już są wakacje, już się kończą powoli wakacje, więc często nie mam je w domu, często nie mam jak nagrać filmu i kiedy go zmontować, dlatego, że często nie mam w domu, gdzieś sobie jeżdżę, tutaj pod jakiś namiot, tutaj na grilla, tutaj gdzieś tam, tutaj coś tam. Często nie mam w domu, więc niestety nie mam kiedy tych filmów nagrywać. Po drugie, coś mam z telefonem, nie wiem dlaczego, coś mi się stało z telefonem, że przez telefon nie mogę wysyłać filmów, bo wszystkie moje filmy wysyłałem za pośrednictwem telefonu, dlatego że było to o wiele wygodniejsze niż uploadowanie tego na komputerze. Muszę to wszystko sprawdzić, mam nadzieję, że uwinę się jeszcze dzisiaj albo jutro. Wiem, że obiecałem film w tamtym tygodniu w niedzielę, teraz może uda mi się go wrzucić na poniedziałek, jeśli uda mi się naprawić sprawę z telefonem. Bo coś tam jeszcze brak, coś tam, coś tam, jakieś tam utracono połączenie, coś tam, coś tam wyskakuje, takie dziwne rzeczy. Pierwszy raz w życiu coś takiego widzę, więc muszę to dokładnie jeszcze sprawdzić. I po trzecie, czy tam po czwarte, ostatnimi czasy dużo ściągam. Laptop mój jest włączony przez praktycznie całą noc, całe 12 godzin, niekiedy nawet, od 12 do 12 w dzień i tam różne rzeczy się ściągają. To dla kogoś jakieś tam rzeczy, jakieś tam gry na przykład, chociaż nie popieram ściągania gier, ale no, to nie dla mnie, to dla kogoś, tak? Po prostu, tak, Bezio, tłumacz się, tłumacz, by posłuchamy, jak się tłumaczysz, więc no. A ja też sobie ściągam po prostu Warcrafta, dlatego że ostatnimi czasy trochę myślę nad tym, żeby zacząć powoli grać na globalu. Zobaczymy, jak to będzie, dlatego że byłem kiedyś tam w kinie i po prostu użyłem sobie tego klucza i zobaczymy, jak to będzie, więc to też jest pobranie rzędu 30 giga, więc jakby też nocami, kiedy wrzucałem głównie filmy, teraz nocami non stop chodzi laptop i ściągają się różne rzeczy, tu jakieś filmy, tutaj coś, tak? Więc no, jakby jest to też niezależne, tylko, to nie zależy tylko od jednego czynnika, tak? To od czterech różnych czynników, tak? Tutaj telefon, tutaj coś się ściąga, tutaj nie ma czasu, tutaj coś tam, tak? Więc mam jeden film, postaram się go wrzucić jak najszybciej, więc spodziewajcie się go w poniedziałek rano. Więc mam taką nadzieję bynajmniej. Do następnego, trzymajcie się, no i cześć.